Dobry wieczór, kochani! Więc tak, jak mówiłam ostatnio, że zamierzam wyprostować te włosy. Jak ktoś mi mówi, że chciałby włosy tak jak moje, to mówię, kurczę, muszę zastanowić człowieku dwa razy, bo te włosy nie są tak łatwe do e, pielęgno, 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 nieważne. E, pielęgnowania? Pielęgnowania. To nie jest tak łatwe, naprawdę. To jest takie specjalne odżywki tylko dla Afrykańczyków. Działamy. Najpierw bym musiała zrobić przedziały, tak? No to w sumie już mam przedzielone te przedziały. Dobra. Mam odżywkę. Tu jest szampon, aktywator, krem, rękawiczki, po umyciu szampony, a później to.
Mommy.
Tak.
Surprise.
Surprise. Rękawiczki. Najpierw. Śmierdzi. Daję ten aktywator. Mieszamy.
Mom, tu.
Co ty robisz? Włączyłaś play i sobie nagrywasz, tak?
Tak.
O, tak to wygląda. Lecimy.
Eee.
O.
Co to jest?
Włosy.
O, te... Mama, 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 doing.
No i teraz będzie folię w sumie daję. dwadzieścia minut. Muszę to umyć. No.
Hello.
Mówię, że umyć. Nie, nie. Tak to wygląda. Muszę szampon i umyć dokładnie. Teraz będzie szampon. Taka ulga po tym wszystkim. Mmm, ślicznie. Ale ślicznie pachnie.
To jakbym no trochę łysa, bo takie przyzwyczaiłam się do swojej włosy, że zawsze tak jakby gąbka, a teraz tak mam małą głowę. Mogłabym wyprostować prostownicę, tylko jakbym wyprostowała prostownicę, to na chwilę wyjdę i mi zaraz zawieje i całkiem wracają. A takie odżywki mogę przez miesiąc po prostu wstaję i mam naprawdę proste włosy cały czas. Idziemy wysuszyć. E, no i tak to już po. W sumie jeszcze troszeczkę make-up i super by wyglądało te efekty końcowe. Ale myślę, jutro będę malować, jak nie będę miała co robić. A ci co mówią, że mam super ser, no widzicie, w kon- e, do końca nie jest aż tak super. To są plamy po pryszczy. No, widzicie? To nie są moje włosy, jakby co. <laughs> Nie mogę ściągnąć, bo będziecie zaskoczeni, ale ogólnie tak to wygląda. Pozdrawiam i dziękuję za oglądanie mnie, za obserwację, za wszystko, że jesteście z nami. Buziaczki.